Siemanko, z tej strony Paarinio i po odcinku Vox Gamera, który mam nadzieję, że się fajnie przyjmie. Mm, nagrywam teraz odcinek z Minecrafta. Mm, e, oczywiście na snapshocie e, dwadzieścia W siedemnaście A. Albo pokręciłem literki, albo pokręciłem mm, ten y, cyferki, ale nieważne. E, w ogóle zarypisty spawn, żeby nie było. Trudny mam poziom i yy, nie mogę cheatować. Pokażę wam teraz. Nawet nie wyświetla się podpowiedzi. No to dobra. No to fajny spawn, wrak statku, portal. No i po prostu przy morzu, tak jak sobie zażyczyłem do mojego y, planu na zrobienie mm, może nie spawnu, ale takiej jakby miejscówki. Będzie... Będziecie mogli się domyśleć w następnych odcinkach, jak będziemy ten projekt ruszali. O, w ogóle możemy cały portal zrobić. Nie wiem jak z tymi. O kurde mać. Jak się wystraszyłem. Jak z płaczącym obsydianem, ale raczej powinien też działać. No to skrzynka. No i ochrona dwa, trochę złota. Uuu, marchewki złote. No to prestiżowe jedzenie, no to tak to mogę się bawić. Od razu łowieczki na start, mm, statek, fajny spawn, seed, mm, nie mam pojęcia, ale zaraz zobaczę. No, widzicie ziarno, czy, czyli seed na, tutaj na ekranie, tutaj jest, wpisujecie ten seed i macie to, ten świat, który ja mam, jeżeli wam się podpasuje. No i od razu zrobię drzewo, Ci, cicho tam owca. Ale fajna łowieczka. Dobra, zrobię crafting i y, zrobimy nożyczki. Nie chcę zabijać łowieczek. Y, mam nadzieję, że... Tak, starczy. Wiem, może głupio, że od razu nożyczki, ale szkoda mi łowieczek. No, jaka wi wiocha łowieczka. Dwie wełny. A ty dasz? Też, może nie dwie, ale jedną, ale by się przydało więcej. No, na razie spawn w miarę okej. Jeszcze się rozejrzę. Mam nadzieję, że to nie jest wielka wyspa. No bo trochę pokrzy... Nie, jednak nie. Bo by pokrzyżowało moje plany, które w od... po następnych odcinkach się dowiecie, o co chodzi z tym projektem. A, złotą marchewkę sobie zjemy, wciągamy. No i jakieś łowieczki, może tamte będą lepsze. A w ogóle to jest szary kolor. A chyba się nie da mieszać, już nie pamiętam, ale raczej nie. No to ja pójdę do statku. O, ale dobra łowieczka. Już nie potrzebuję tej szarej wełny. Dobra łowieczka, grzeczna łowieczka.
No i dzięki za wełnę. Zostawię tutaj, nie ma sensu. I tak później zniszczę ją, no to mamy już łóżko. W ogóle narzędzia nie robiłem. No to zrobimy mieczyk, y, kilof. No i nic tutaj ciekawego nie zrobimy. Przydałoby się siekiera, ale tutaj sadzonki na razie rozsadzimy. Jaka dobra łowieczka. Ej, to jest grzeczna owieczka, prawda? Wpierdziela trawę. No dobra. No to pójdziemy na spokojnie do statku. Ładnie jest odkryty, no to raczej nie powinno być problemów, tylko jest w piachu. Ja bym nie niszczył tego statku. O, w ogóle mają dżunglowe i tutaj mieszanka jest. Chyba wszystkie kolory drewna. Świerkowe, dębowe, yy, dżunglowe, akacjowe i jeszcze ten, jeszcze jedne brakują, ten, brzozowe. Kurde, za długo to się rozwala. Dobra. Tak później to... Ło, ale bogato. No i taki lód się, lód się fajnie ogląda. No to gdzie tu... Może zrobimy już powoli żelazne rzeczy. <laughs> Jak szybko. Nie, wolę siekierkę zrobić. Yy, osiemnaście mam tego yy, żelaza łącznie z samorodkami. Nie osiemnaście. Kurde, co za matematyka. dziewiętnaście. Gdzie jest ten crafting? Jest? O, łowieczka. Fajna łowieczka. No to sztabka i sztabka. To się przyda na handel z piglinami. To złoto. A poszaleję, zrobię siekierę żelazną. Kilof się też przyda żelazny. No i miecz też. Nie wiem, po co robiłem te, te drewniane. Hmm. Albo jeszcze zbroję, zbrojkę zrobię, bo i tak jestem na hardzie. Yy, hełm mam. Ej, pozbieram sobie, dobra? Od razu blok złota wezmę. A nie wiem, bo myślałem, że mogę już do portalu iść. No ale nie było, nie miałoby to sensu. No to złotko. Od razu przerobię, żeby mieć więcej miejsca. No i mi się wydaje, że tutaj będę robił ten projekt. Może trochę ten teren zrobię inaczej, na pewno. No ale tak powiem szczerze, na razie mi się bardzo podoba. Tutaj będą tą rzekę zamuruję, ale to w późniejszym czasie, mo- może by na poza odcinkami, jeżeli będzie to nudne.
Ale na pewno mm, będę chciał ten projekt zrobić, yy, przynajmniej na ten, yy, na ten jeden, mm, na ten jeden jakby sezon. Nie wiem, jak to rozdzielę, czy na odcinki, czy na sezony to będzie, ale jeszcze pomyślę. Jeszcze dużo czasu mam. Ale na, to będzie taki główny projekt, na razie nie zdradzę wam, bo, bo ktoś jeszcze podpatrzy, <laughs> nie wiem kto z takim zasięgami, jaki, jaki my mamy, no ale nie będę zdradzał, bo jeszcze ktoś nagra szybciej ode mnie, a ja będę chciał na spokojnie zrobić ten projekt. No i pozbieramy sobie trochę drewna. W domku raczej nie będę chciał robić, może będzie gdzieś tu w pobliżu wioska, to sobie tam y, zrobię taki, ob-, obmuruję ją i tam chwilowo będę chciał zamieszkać, bo raczej nie chcę tam na tym miejscu cokolwiek robić, ale dynki się przydadzą. No to biorę dymki, ciach, ciach i szukam jakiejkolwiek wioski, bo by się przydała. Jeżeli nawet by było blisko, to bardzo byłbym zadowolony, no bo na farmę wieśniaków to bym nie musiał latać chyba pół kilometra. No ale nie widzę nigdzie, może w tamtą stronę. O, kolejne dynie, jak dużo dyni w jednym miejscu. O, krówki są. Później krzemieniem je zatłuczemy. No, dynie tutaj może pozbieram. Będę miał więcej na handel. No ale dużo dyń, szczerze mówiąc. No, bardzo dużo. Łącznie już mamy prawie dwadzieścia. No to się przydadzą je. Oczywiście może zrobimy ciasto dyniowe, ale nie wiem, to, czy by było to tak opłacalne na farmę dyni. No i... Mm, no, jakaś wioska. Nie za bardzo widzę. Ale złote marchewki wpierdzielę. O, lawa. No ale oczywiście żelastwo się przyda. No to kurde, jest teraz prestiż. Pamiętajcie, że teraz diamentowe rzeczy nie są prestiżowe. Tylko teraz net-, netherite'owe, tam jest prestiż. No i oczywiście będziemy zbierać, jak najwięcej próbujemy. Może, może by było szalone zrobić piramidkę, ale n-, nie chciałbym robić. Przecież bym musiał za dużo czasu poświęcić na to. Ile to by było czasu? Nie chciałbym się po drugie robić. Chyba że by, by były ogromne lajki i by było ogromne, yy, ogromne poparcie tego pomysłu, ale i tak nie zrobię tego, bo by mi się totalnie nie chciało.
Przespałem się? Nie. Oczywiście wyszedłem. A już pięć osiągnięć. No to fajnie. Mhm. Nie ma wioski gdzieś w pobliżu, nie ma, nie ma nic ciekawego. Oczywiście, tak jak powtarzam już po raz piąty, to przyda się do projektu, bo jest taka jakby, no nie wiem, taka plaża. Ale oczywiście nie zdradzam wam projektu. Dowiecie, możecie się domyślać, co będę chciał zrobić w następnych odcinkach, ale na razie, aż nie zdobędę jakichś fajnych, super kozackich itemów, to raczej nic tutaj nie będę robił. No bo chyba będzie to na cały ten, mm, jakby sezon powiedzieć. No nie wiem, jakby to, jak to będę robił, czy na sezony, czy będzie to jeden wielki taki od, yy, z jednego świata. Witam was po krótkim cię-, cięciu, ale przepraszam, bo coś mnie wywaliło z Minecrafta. Yy, no i niestety, yy, no i niestety wywaliło mnie i tyle. No, no to, yy, wybi-, wybiło mnie to z rytmu, poza tym, co ja tam mówiłem do was, ale tutaj rybki na razie wybijemy, weźmiemy z nich, yy, mięsko. No i poszukamy coś, jakiejś wioski, czy jakiejś lepszej, lepszego lądu. Zobaczymy. To ja tutaj pójdę sobie tak, o tak, y, pomaszeruję po tym świecie. Zobaczymy, jak, mm, y, jak tam nasze krówki i łowieczki. No, no to wybiję parę krówek. Przepraszam. No ale y, potrzebujemy trochę mięska. No bo samymi złotymi marchewkami w końcu się wyczerpie ten prestiż, niestety. No, idź, idź, idź. Giń. Dobra, no to krówka poszła. No i jeszcze świnki parę. Dobra. No i ogólnie y, ja y, chciałbym szybko pójść do Netheru, bo chcę y, trochę y, zobaczyć też, y, jakby wygląda ten Nether na survivalu, bo tylko na kreatywie patrzyłem na snapshocie, a tak naprawdę to nic nie patrzyłem na normalnym, na normalnym survivalu, bo nie chciało mi się grać, bo nie chciałem ryzykować y, ten save'y. Wiem o tym, że można kopię zapasową, oczywiście zrobię tutaj, tak w razie czego, bo jeszcze się okaże, że mi pa-, padnie ten świat i no i będzie masakra.
Oczywiście po tym odcinku zrobię kopię zapasową, tak w razie czego zawsze mm, trzeba mieć kopię zapasową pod ręką. A ja tutaj mm, wykopię wę-, wą-, węgiel, węgiel. No i trochę pokopiemy go. Potrz-, będzie potrzebny nam do y, przepalania. Mm, no i tutaj no nawet ok złożę. Spodziewałem się większego, ale szału nie ma. Już mamy dwadzieścia osiem węgla i dwadzieścia jeden dyń. No okej, no to pójdziemy dalej. Popatrzymy, co tu jest. A nawet może pójdziemy dzisiaj do jaskini. Trochę się zabawimy z potworami. Dobra, siedem, osiem. Piesek chcę zrobić. No i na razie złota klata. No nie wiem, czy będzie nam potrzebna. Tak jeszcze myślę. No ale oczywiście sobie ją zachowam. Może jak będziemy w netherze, to... O, kolejny węgiel. To z piglinami trochę pohandlujemy. Mm, bo potrzebujemy złotej zbroi. Jeżeli ktoś nie kuma, o co chodzi, to yy, niestety one takie są wybredne odnośnie gustów, bo on, one tak myślą, nie masz złota, nie prestiżowy jesteś, wypad. No i zaczynają cię bić, jak, takie jakby pigmeny trochę, ale tylko, yy, tylko że potrzebujesz złote rzeczy. Bo też jeżeli jednego zaatakujesz, to reszta się rzuci na ciebie. No i tutaj jeszcze będziemy kopać ten węgiel. Mm. No to może będzie już przepalone. Jest przepa-, a może jeszcze mięsko przepalę. No to klatę zrobimy. Dobra. Mamy klatę. Nożyczki nie wiem po co może. O, góras! Jak się tu pojawiłeś? Ej, jak ty się pojawiłeś? O. Diable ty jeden! <laughs> Z piekła! Z ziemi wyrosłeś! Odejdź! Diable, wracaj do piekła! Wracaj! Odejdź! O, jeszcze osiągnięcie. No ale prochu nie wyrzucił. Niestety, niestety nie potrzebował na papierosy. No dobra, no to taka dziura tu jest. Dziura kreta. Um, no patrzę na ląd, ale ta, ta góra mi przeszkadza. Totalnie taka dziwna jest. No to dobra, no to kolejne żarcie. Co to za mała sosna? Wytfy? Kurde. Re- M- Mojang, czy ty prowadziłeś małe drzewa?
Czekaj. Poczekajcie. A w ogóle jak jest na łące sosna? M- masakra. Mo- Mojang, widzisz to? Czy to jest błąd? To jest błąd Minecrafta, czy co? Bo nie wiem, co powiedzieć. Zostawię tą sosnę na pamiątkę. Ale takiej sosny jeszcze nie widziałem. Czy to świerk, czy sosna? Kurde. Jeszcze pomylę i wprowadzę was w błąd. Chyba świerk. Tak, świerk. A ja sosna. Sosnę, sosnę jeszcze nie wprowadzili w Minecraft. Nie zdziwię się, jak wprowadzą. A zobaczymy, jak tam żarcie. Bo, bo już prestiż marchewek nam już się skończy. A jeszcze tak wi-, yy, schaby. No i będziemy mieli mielone, schabowe, m-, złote marchewki. Żyć nie umierać. Na ile się to piecze jeszcze? Wyrzuć te nasiona, po co ci? Że nie będziesz sadził trawki. Dobra, no to piecyk musimy rozwalić i pójdziemy dalej. Oczywiście wrócimy na spawn i tam będę pro-, y, kontynuował ten projekt, ale o, jeszcze węgiel pokopię. Jak już na biedaka zaczynamy, a później będę węgiel, węglem rzucał, y, do wieśniaków. Be-, będzie takie czasy i będę wspominał, tak jak Janusz. Kiedyś to było, kiedyś to węgla się nigdy nie miało, a teraz, a teraz mam od groma węgla. Wiecie co, poza odcinkiem już to wykopię te drzewa. Y, jakie drzewa? Węgiel. Bo popatrzyłem na tą jeszcze mniejszą sosnę. Bo jeszcze takiej nie widziałem. Ej, chyba to jest b-, bug jakiś. Powiedzcie mi. Bo teraz już zapomniałem, czy to jest normalna, czy mała, za mała sosna. W ogóle jaki... Wiedźma! O nie. Ja ucieknę z tej imprezy. Niech się tam zabawiają, ale beze mnie. No to... A taka kiczowato tutaj. Góry takie niskie. Albo mi się wydawało, albo wchodziłem w śnieg. Tak jakby... Tak normalnie, że jak skoczysz w śnieg jakiś półmetrowy, to się zapadniesz. Ale mi się tak tylko wydawało. Może będzie chatka wiedźmy. Napadniemy ją. A kota zabierzemy. Biedny kot. Albo schaby. Są mniej prestiżowe.
Pójdziemy na górę i się rozejrzymy. O Jezu, noc się zaczyna. Ale, ale wysoka ta góra, chmury widać nawet. To kurde masakra. Jak on jeszcze tu żyje z takim ciśnieniem. Ja, ja tego nie rozumiem. W ogóle jak, co to jest? Nie wiem, czy to wyspa, czy stały ląd. Co to jest? Niby pochwaliłem tak bardzo, może, może nagle ym, ten Minecraft powiedział, a pochwalił, no to mm, nie będzie wiedział, czy to wyspa, czy ląd, czy co. No to tak wygląda to, ale już sam zapomniałem, gdzie jest spawn, ale już mniejsza w, z tym. No i chyba pójdziemy do jaskini, mi się wydaje. Jesteśmy w miarę, w miarę przygotowani. Może to nie będzie jakaś długa przygoda w jaskini. Ym, wiem, złoto mam, ale nie będę zużywał. Może się przyda na handel z piglinami. Jak, y, jak będę biedny. Jakieś może budki zrobię. Przepraszam. Przepraszam was. <laughs> Koniu. Wybaczysz mi? O, który ładniejszy? Ten ładniejszy, przepraszam. Przepraszam za wybredność, ale nie patrzcie. Jeżeli jesteście poniżej dwunastu lat, przemińcie tę scenę. Dobrze? No to raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że nic nie widzieliście, jest wszystko ok. Konik, konika daliśmy do zagrody. Nie wnikajcie w te krzyki, ale, ale konik się upierał. <laughs> No dobra, no to biedny, biedny konik tak poza tym. No ale dobra. Ale ten ładniejszy. Ważne, że ładniejszy jest. No to pójdziemy do tej jaskini pierwszej lepszej. A nie... A dobra, no to mamy trochę... <laughs> trochę mamy patyków. czterdzieści. Może będzie opuszczona kopalnia. To, to jeszcze więcej będziemy mieli. Jeszcze bym zrobił przed tym jakąkolwiek tarczę, bo jeszcze będzie jakiś szkielet i mnie będzie zaczął wkurzać, tak diabeł. Oczywiście diabeł to jest creeper, jakby ktoś nie wiedział, bo tamten wyrósł pod ziemi i stąd się wziął diabeł. No to jest, wykopiemy to. Nie mieści się, czy co? Nie mam pojęcia. Mm. A tarczę miałem zrobić. Każdy powinien znać ten crafting. Jeżeli nie znacie, to, to nie wiem, jak wygracie w Minecrafta. No ale mniejsza z tym. No to... Mm, no to pójdziemy do jaskini. Aha. To jest dziupla... Dziupla gołębia, a nie jaskinia.
Fajna jaskinia. Która jest dziuplą gołębia. No patrzcie, taka jaskinia, że wychodzisz stamtąd, a wchodzisz do morza. No co to jest za jaskinia? Nawet nie ma... Nie jesteśmy na... Yy, nie jesteśmy nawet na trzydziestym czy dwudziestym poziomie. Co to jest za jaskinia? No wiesz, koniu. Zna-, znajdziemy jaskinię? Pokaż którą stronę. W tamtą pokazuje, jest, że jaskinia jest. No to posłuchamy się konia. No bo koń... Albo on zdradzi mnie. I tam jest lawa. Żebym specjalnie wpadł, bo, bo wepchnąłem do zagrody jego przyjaciela. Może, może koń dobrze mówi, a może źle. A może mnie ofrajeruje. Mhm. No to pójdziemy dalej. Wracamy po przerwie, bo znowu problemy techniczne. A w ogóle... <laughs> Minecraft, nie prankuj mnie. Ty masz płaskie brzozy. Patrzcie, płaska brzoza, płaski dąb, płaska sosna. Minecraft, ratuj mnie. To by taki, jakby taką linię całą, taki yy, na tym, na, yy, może na World Edicie. Taką linię sobie ktoś zaznaczył i dał replace R. No i całe jest w tym. No i sosny są. Biedne sosny. No fajnie konik y, wskazał. Wskazał w... O, statek przynajmniej wskazał, ale to później, nie ma czasu na statek. Mhm. No to miły jest konik. Później dostanie lanie. I też wejdzie do zagrody. <laughs> Też pójdzie do zagrody. Spokojnie, w tej zagrodzie, zagrodzie dostają codziennie jedzenie. Nie są y, zabijane, maltretowane. Nic im nie robię, tylko są do za- w zagrodzie. Tam jest tam taka zagroda. Lub tam może być. A tam jest dla niegrzecznych zagroda. <laughs> Mam nadzieję, że zrozumieliście żart. Jak nie, no to nie. <laughs> No to pójdziemy. Może tam będzie jakiś lasek. Jaki lasek, kurde. Jaskinia. Mm.
Może znajdziemy jaskinię i kończymy odcinek takim fajnym akcentem. Mm, okazuje się dwadzieścia minut później dopiero znajdziemy jaskinię, ale ważne, żeby była znaleziona. Najwyżej wytnę tam część, którą szukam jaskini i spotkamy się przy końcówce przy jaskini. Kolejna dziupla. Dziupla gołębia. Albo dziupla kreta. Dobra, no to dirt. Oczywiście po, po co ja trzymałem? No przecież brak prestiżu dirt. No kto by trzymał dirt? Dirt to dla, dla, jest dla słabych graczy. Nie, wiecie co? Zróbcie domek z netherite'u. Nieważne, czy jest brzydki, czy ładny. Yy, zró- yy, a nie róbcie domek z dirta, taki szałas. O, jakaś dziura. Kolejna dziura gołębia. No ale dobra. Nie wnikam w te dziury gołębia. I idziemy dalej. Mhm. Witam was po krótkiej przerwie. Yy, znowu problemy techniczne i yy, yy, nie wiem dlaczego. Mamy jakieś problemy techniczne, ale znaleźliśmy przynajmniej jaskinię. Yy, jeżeli słychać mój urywek głosu na przykład a! No i koniec, no to ja już nie poradzę. No niestety już nie chciało mi się znowu nagrywać i jest... Squid! Nie! Dobra, mniejsza z tym. By the way. Giń. Kurde, nie mogę się wypowiedzieć, bo zombiak mnie atakuje. No to dobra, no to jeżeli... Yy, jeżeli już jest... Yy, jeżeli... Kurde, jeżeli, jeżeli... Co ja mówię? Jeżeli jeszcze dotrwaliście do tego momentu, to mnie to cieszy. Yy, ale mówię wam od razu, że w następnym odcinku to yy, zwiedzamy tą jaskinię pełną zombiaków. Chyba już mam i diabłów. Yy, na następny odcinek mam już pomysł yy, i z góry jeszcze raz przepraszam za taki urywek, jeżeli głosu, bo już mi nie chciało się znowu nagrywać i jeszcze raz i sprawdzać. No ale kończymy. No to dziękuję wam serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam was do następnego odcinka i mam nadzieję, że wam się spodobał. Cześć!